Witamy serdecznie w dworku Chopina. Obiekt ten powstał w tysiąc osiemset drugim roku z inicjatywy króla Prus, zaprojektowany przez Hugo Geisslera. W Teatrze Zdrojowym, bo tak do tysiąc piątego roku nazywano dworek, zabawy, spotkania, przedstawienia teatralne, koncerty symfoniczne. Trzeciego sierpnia tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku przybył do Dusznik Zdroju, ówczesnego Reinherz, młody kompozytor Fryderyk Chopin. Towarzyszyły mu dwie siostry, Ludwika i Emilia oraz matka Justyna. Szesnastoletni wirtuoz, często zapadający na zdrowiu, przebywał w Dusznikach ponad miesiąc. W tym czasie oddał swoje pierwsze zagraniczne koncerty na rzecz czworga osieroconych dzieci. Ustne przekazy przypisują Chopinowi sentyment do usługującej w pijalni młodziutkiej Czeszki Libuszy, która miała być jedną z owych sierot. Chopin był zauroczony pięknem dusznickiego krajobrazu. W liście do Wilhelma Kolberga, który znajduje się przed Państwem w gablocie, Fryderyk pisał: Chodzę ja wprawdzie po górach, któremi Reinherz otoczone, często zachwycony widokiem tutejszych dolin, z niechęcią złażę, czasem na czworakach, alem jeszcze nie był tam, gdzie wszyscy idą, bo mi zakazano. Obok listu mogą Państwo zobaczyć odlew maski pośmiertnej i lewej dłoni Chopina. Po prawej stronie, na ścianie, znajduje się rachunek za pobyt na kuracji w Dusznikach podpisany przez matkę Chopina oraz lista kuracjuszy, na której widnieje nazwisko Madame Chopin. W sto dwudziestą rocznicę dusznickich koncertów genialnego muzyka w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku odbył się pierwszy festiwal chopinowski.
Od tego momentu co roku w pierwszej połowie sierpnia Duszniki rozbrzmiewają muzyką Chopina. Festiwal, który dzisiaj ma charakter międzynarodowy, bo z udziałem światowej sławy wykonawców, cieszy się szerokim uznaniem i prestiżem.